Tak właśnie to smażę. Przyjrzyjcie się. Dałem najpierw tam pod spodem e, pierogi. Podsmażyły się ładnie. Teraz na wierzch daję kapustę. Mhm, dokładam, żeby ułożyć ładnie, równomiernie. Nie za dużo. Żeby to ładnie się wszystko unormowało. O, bierzemy jeszcze trochę tej kapusty. O. No, ładnie. Rozpalona kapusta. Wszystko ładnie się dopiecze. Tutaj gotuję akurat karmę dla psów, ale... <clears throat> O. Ładnie się podpiecze. Będzie zajebiste jedzenie. Nie wyobrażacie sobie jakie. Mm, paluszki lizać. Zobaczcie, co to będzie. Mm. Pycha. Jedzonko. Pierwsza klasa. Nikt takie jedzenie nie robi jak ja. Światowy youtuber. Tak. Teraz przyszykuję sobie łyżkę. Taką większą. No i to trzeba wszystko teraz przewrócić. Wow, wymieszać trzeba. A, uparzyłem palucha. Cholera jasna. Palca? Pierogi z mięsem przypalane i dodaję kapusta. Są pycha. O. Takie danie to wątpię, czy kucharze robią, bo nie mają pojęcia. A ja robię kogiel mogiel. O. Mhm. Tak, tak, muszę się śpieszyć. Mm. Pycha. Jedzenie jak przepatrzę. O, ta się ładnie to wymiesza. Ła. Jedzenie będzie jeszcze lepsze niż wasze. Dodałem trochę tutaj psiej karmy. Tej. Mm. Mm. Dobra, będzie z kapustką. Zajebiste. Zaraz będziemy wcinać, tylko muszę, będą się na mi telepać. A zobaczycie, jak będę jadł. Tam muszę schować, ma jeszcze mi trochę zostało kapusty. Zostawię sobie tutaj.
Jest danie. Uhuhu. To jest danie. To jest moje specjalne danie.